Hej, witamy!
Z tej strony Oli i dzisiaj po pojedynek Euro kontra Top Class.
Arek.
Znaczy,
Tak jest, dzisiaj taki pojedynek na kolekcję Panini kontra Topps. Oli ma euro.
jakie karty, jakie karty będą lepsze?
Tak, Oli ma euro Toppsa dwa tysiące dwadzieścia cztery, a ja mam Panini Top Class dwa tysiące dwadzieścia cztery. W każdej saszetce po osiem, czyli jest równo.
Tak.
No, to liczymy na fajne karty z Top Class i również ja zaczynam, bo ja mam Top Class.
To zaczyna. Dobra.
Czyli pierwsza saszetka z Top Class.
Kto będzie mieć lepsze złote?
No, właśnie. Otóż to. Na razie mamy bazówkę Füllkrug, Niemcy. Pierwsza karta złota Masterclass Hiszpanii, Carvajal,
Elektryk.
Gavi,
Magic Mix.
tak, Reina i Musa,
I Jorginho.
Jorginho na karcie Winner, czyli to są takie specjalne u mnie. Z bazowych jeszcze mam Gaviego, Nunes i Ter Stegen.
No. A ja myślę, że trafię Black albo coś, coś.
Tak.
No.
To oby by, dobrze by było.
Słowenia Bijol. Mike Maignan Francja. Złota Morata Hiszpania.
<laughs>
Czyli Serbia, Dania, Włochy, Węgry i Szwajcaria.
No i to wszystko. <laughs> U, ładnie, równo. Krzywo jest.
Nie.
No jak, popatrz.
Ty daj do góry.
No to ja dam do góry, no boli trochę.
O.
Krzywo dał. <laughs> Dobra, druga saszetka w pojedynku kolekcji.
Tak.
I tak, Rodrigo na karcie bazowej. Jest złota Masterclass Modric. Masterclass mam tu. Tak sobie będę układał. Teraz kolejna kategoria, tym razem Rainbow Master Pulisic. Pavard na karcie Winner, super karta. Electric Camavinga.
I ha.
I to wszystko. Jeszcze bazowe, tak. Dembele, Guerreiro i Führich.
Fury. Fury.
Führich, nie znam zawodnika z Niemiec.
Też nie znam. Austria, Arnautowicz. Shaqiri, Szwajcaria. Słowacja, Skriniar. Tchouaméni, e, Coman, znaczy Krystal. I Graduated Gem, Amadowi, Chiesa, Gündogan i McTominay.
Mhm. Dobra, no to patrzymy. Kolejna saszetka, już trzecia.
No. Co będzie?
Tak jest. Fati, Hiszpania. Masterclass Jorginho.
Magic Mix.
Magic Mix Upamecano i Dembele.
Max Power, Acerbi. Max Power jeszcze nie miałem, to dam ją tu.
O.
Haaland i De Bruyne, Magic Mix. No, fajna karta. Teraz jeszcze Alaba bazowa, Torres i Silva.
dwanaście już masz?
No.
Ja mam siedem.
No widzisz?
Mm, mm. Dania Christensen. Bonucci kapitan. Hero McGinn. Ultimate Modric i Gradat, Graduated Gem Popescu.
Mm, no to lecisz teraz ostro.
Albania, Muci, Munier i Kadioglu.
No na razie nie umiesz, nie możesz coś trafić fajnego, nie?
No.
Takie same w sumie złote, nic, nic specjalne.
No to Ultimate, no.
No. New Sensation Lewis.
Louis. L A to się czyta po angielsku Louis.
A, to ja nie wiem.
Jak to mówią.
No to oni tak mogą mówić.
O!
Jest karta Unbeatable i to czerwona.
I tego chyba nie mamy.
Pedri. No i ona jest raczej rzadsza. Tym kolorem.
Zło...
Rainbow Master, Manią.
Najrzadsza jest złota.
Tak?
No.
Max Power, Hurricane.
To masz cały stół już złotych.
Magic Mix, Havertz, Gross. I jeszcze Rashford, Mu-, Musa i Raya.
Mus. Ir. Oho, mam coś.
Ma co Oliś? Ma co?
Mam coś.
No to.
Black. Rumunia Baluta. Bazówka. Berisha kapitan. Hero Gakpo. Dobra. No, ej, mam pięć złotych.
No albo co? Masz coś? pięć złotych, jasny gwint.
Silva zu... To jest Graduated Gem.
O, to będzie o, ta sygnatura star, nie?
Czekaj. Tu. Gun, Szkocja.
No.
Sz- Chorwacja.
Barisic.
I Griezmann, Francja.
I jest Black, super.
I Signature Style Nedved.
I Nedved. Paweł Nedved, dobry był zawodnik. I uwaga, moja ostatnia saszetka. Fajnie, szybko czas leci. Piąta saszetka. Top Class nowej kolekcji Dumfries, Inter. Mam Unbeatable, ale niestety zwykłą.
A, Haaland.
Haaland, szkoda, że nie kolorowa jakaś. Jest Rainbow Master, Kylian Mbappé, no super karta.
Kylian Mbappé.
Max Power, Scamacca, Electric Saka, Alvarez, De Ligt i lec, ostatnia karta to Hoffman.
I moja ostatnia saszetka.
Oli, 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 o.
Li, o, li, o, li, o, bu.
Bu.
Serbia, Pawlowicz, Kolo Muani, Francja, Hero Akanji, Kier, Centurion, Centurion, Szwajcaria, jeszcze Hysaj, Schlotterbeck i Gun.
Tak, czyli pięć saszetek otworzonych z Top Class nowej dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Tak.
Oli otworzył pięć Topps Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery.
I z euro.
Możecie porównać, możecie zobaczyć, która...
Nie trafiłem Blacka.
Tak, Oli trafił Blacka, ja trafiłem Pedriego czerwonego.
I Signature Style.
Także to takie najlepsze karty u mnie.
A
Zobaczymy, jak tam, yy, co ocenicie, która kolekcja lepsza.
No. Tak. No.
Bo mówię, jest fajne, złote są.
Tak.
Tu tak trochę się mi nie mieszczą, muszę to przesuwać.
No, ja też mam dużo.
No, o. Także mamy nadzieję, że coś napiszecie w komentarzach, które karty lepsze.
Tak, tak.
Fajnie, że się Black trafił, no ja mówię, te Unbeatable czerwony.
No. Czerwona. Tak.
To tyle, to był pojedynek na kolekcję Topps kontra Panini. Dziękujemy, zapraszamy na kolejne filmy.
Łapki do góry i ciao!
I miłego dnia, ciao.